Boję się mówić po angielsku. Co zrobić, aby w końcu przełamać barierę językową, aby zacząć mówić swobodnie, z większą lekkością, z pewnością siebie, bez stresu, bez ścisku w żołądku podczas rozmowy? O tym w dzisiejszym odcinku. Podzielę się z Tobą aż siedmioma tipami na to, aby przełamać barierę językową w stosunkowo krótkim czasie. Jeśli interesują Cię takie skuteczne sposoby nauki angielskiego i nie tylko, ponieważ moje wskazówki tyczą się też innych języków, to koniecznie subskrybuj mój kanał, na którym znajdziesz masę porad na temat szybkiej i efektywnej nauki języków. A teraz przejdziemy do dzisiejszego tematu. Zanim zdradzę Ci te sposoby na przełamanie bariery językowej, powiedzmy sobie pokrótce o powodach, dlaczego my w ogóle boimy się mówić po angielsku, czy też w innym języku obcym. Skąd to się w ogóle bierze? Istnieje wiele powodów, dlaczego boimy się mówić, ale ja z moich obserwacji wyróżniłam takie trzy główne powody i właśnie o nich Ci dzisiaj powiem. Pierwszym powodem, dlaczego boimy się mówić, jest po prostu brak pewności siebie. Podczas rozmowy nie chcemy popełnić e, jakiejś gafy, jakiegoś błędu, nie chcemy wyjść na osoby niekompetentne. I to nas bardzo blokuje w rozmowie, bardzo spowalnia nasze mówienie po angielsku. E, bierze się to oczywiście z przeszłych doświadczeń, negatywnych doświadczeń, na przykład ze szkoły, kiedy byliśmy oceniani, kiedy penalizowano nasze błędy, wskazywano, co robimy nie tak i to bardzo mm, rzutowało na naszą pewność siebie i teraz tej pewności siebie, jeżeli chodzi o mówienie po angielsku, nam brakuje. Drugim powodem, dlaczego boimy się mówić, jest lęk przed oceną. Kiedy dochodzi do rozmowy, to bardzo często skupiamy się nad tym, jak my mówimy, nie na tym, co my chcemy przekazać, jaką informację. Nie skupiamy się tak bardzo na tym kontakcie z innym człowiekiem, tylko bardziej na tym, jak my mówimy. Czy czasem nie popełniamy jakichś błędów, czy nie strzelimy jakiejś gafy językowej. Niekiedy mamy wrażenie, że ta druga osoba może nas negatywnie ocenić, być może śmieje się z naszej wymowy, z tego, jak my mówimy, być może nieustannie nas ocenia. To też wynika z tego, że podczas naszej edukacji my byliśmy wielokrotnie oceniani i teraz wciąż mamy ten lęk przed oceną innych.
I kolejnym powodem, dlaczego boimy się mówić, to jest po prostu brak praktyki. Nie mówimy swobodnie, dlatego że brakuje nam praktyki. Nie mamy wystarczającej praktyki mówienia po angielsku. To jest dokładnie tak jak z jazdą samochodem. Na samym początku, kiedy my, my zaczynamy jeździć, nie czujemy się pewnie za kierownicą. To jest zupełnie normalne, bo to jest coś nowego. My dopiero ćwiczymy tę umiejętność. Jeżeli masz prawo jazdy, to na pewno pamiętasz, jak to było na początku. Ja doskonale pamiętam, jak bardzo się stresowałam, kiedy miałam wyjechać na drogę. <laughs> To było bardzo stresujące. Ale potem z czasem, kiedy już jeździmy regularnie, um, kilka dni, kilka tygodni, kilka miesięcy, kilka lat, kilkanaście lat, to czujemy się coraz bardziej pewnie. I dokładnie tak jest z językiem. My nie czujemy się pewnie w rozmowie, brakuje nam tej pewności siebie, mamy blokadę językową, z tego względu, że my nie mamy wystarczającej praktyki. To nie oznacza, że z nami coś jest nie tak, że nie mamy talentu językowego, tylko po prostu no nie ćwiczyliśmy wystarczająco. Gdybyśmy ćwiczyli dużo, no to mielibyśmy większą taką pewność siebie, jeśli chodzi o mówienie. Dobrze, powiedzieliśmy sobie o tym, skąd bierze się bariera językowa, jakie są powody, dla których boimy się mówić. Teraz przejdźmy do tych siedmiu sposobów na przełamanie bariery językowej. Pierwsza rzecz, bardzo, bardzo ważna, która często jest w ogóle niedoceniana, to jest metoda małych kroków. Bardzo Ci polecam postawić na tę oto metodę. Być może słyszałeś, słyszałaś o metodzie Kaizen. Ona polega na tym, że codziennie wykonujemy malutkie kroki w kierunku doskonalenia jakiejś umiejętności. I o co mi konkretnie chodzi? Bardzo często my nie doceniamy takich małych czynności, które możemy zrobić w kierunku poprawy naszego angielskiego. My chcielibyśmy wszystkiego dużo <laughs> i jednocześnie. Czyli albo biorę się za coś porządnie, albo w ogóle. Chcielibyśmy od razu mówić tak jak po polsku, tworzyć jakieś kwieciste zdania. To nie jest w ogóle możliwe. Powinniśmy mm, powiedzieć sobie, tak zaakceptować, że uczymy się nowej umiejętności, czyli w tym wypadku mówienia po angielsku, i robimy to małymi krokami.
Nie tworzymy od razu kwiecistych zdań, zdań złożonych, tak jak w języku polskim, tylko zaczynamy od prostych zdań. Dwuwyrazowych, trzywyrazowych, um, czyli zdanie z jakimś czasownikiem, ewentualnie możemy um, dodać jakieś jedno słówko. Nie komplikujmy. Z czasem te zdania będą przez nas rozwijane, rozwijane. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, bo widzę, jak wiele osób chce od razu tworzyć zdania takie złożone, takie trudne, wielokrotnie złożone i potem bardzo się blokuje. Nie chce mówić po angielsku, bo ma takie wrażenie, że no ja chyba tego języka nigdy się nie nauczę. Trzeba zrobić krok w tył, że tak powiem. E, naprawdę zacząć od bardzo prostych zdań. Nie komplikować. Osoba, czasownik, ewentualnie reszta zdania. Z czasem te zdania rozwijamy, rozwijamy naszą wypowiedź. Ja kiedy uczyłam się angielskiego, to doskonale pamiętam, jak zaczęłam od bardzo prostych zdań. Codziennie ćwiczyłam yy, i rozwijałam tą moją wypowiedź i już po kilku tygodniach byłam w stanie ułożyć dłuższe te zdania, yy, takie bardziej kwieciste. Yy, I to jest bardzo, bardzo ważne. Metoda małych kroków. Druga rzecz to jest szukanie praktycznie każdej okazji do mówienia. Nie nauczymy się mówić, jeżeli nie będziemy ćwiczyć tego mówienia. Być może masz w rodzinie kogoś, kto uczy się angielskiego, z kim możesz pogadać. Niekiedy jest tak, że osoby dorosłe mogą porozmawiać z dziećmi. Teraz dzieci nawet w podstawówce już są w stanie mówić po angielsku. Oczywiście nie na jakimś wysokim poziomie, ale one są otoczone tym językiem i nie mają takiej blokady w komunikacji, jak my mamy. Jeżeli masz taką możliwość, to spróbuj porozmawiać z dzieckiem. Być może masz jakiegoś znajomego, znajomą, która też się uczy angielskiego, być może w Twojej rodzinie jest jakiś obcokrajowiec. Jeżeli nie masz takiej osoby, to ja bardzo zachęcam do tego, żeby wziąć udział w jakimś programie konwersacyjnym, w jakimś kursie językowym, gdzie masz właśnie możliwość rozmowy z innymi osobami po angielsku. Ja jestem wielką zwolenniczką zajęć konwersacyjnych i dlatego też w moich programach bardzo, bardzo koncentruję się na rozwijaniu mówienia. Jeżeli takie zajęcia Cię interesują, to pod tym filmikiem też e, zalinkuję do, do moich zajęć, możesz się zapoznać i być może znajdziesz coś dla siebie.
E, kolejna rzecz to jest immersja językowa, czyli inaczej zanurzenie się w języku. Jeżeli chcesz mówić swobodnie, jeżeli chcesz przełamać barierę językową, to musisz zanurzyć się w języku. Musisz bardzo dużo słuchać. Im więcej słuchasz, tym lepiej będziesz mówić. Oczywiście warto też rozwijać inne umiejętności, takie jak czytanie, pisanie, ale ja tutaj bardzo bym się skupiła na tym słuchaniu, bo słuchanie i mówienie to są dwie komplementarne umiejętności i tak naprawdę yy, powodem, dla którego my nie mówimy swobodnie, jest to, że my nie jesteśmy wystarczająco dużo osłuchani z językiem. Więc im więcej będziesz słuchać, tym lepiej będziesz mówić, tym szybciej przełamiesz barierę językową. Teraz w dobie internetu mamy bardzo duży wybór, możesz um, oglądać seriale na Netflixie, bardzo dużo moich kursantów i kursantek ogląda seriale na Netflixie, możesz oglądać filmy, słuchać podcastów. Jest fajny podcast Six Minute English. To akurat jest podcast na poziomie B jeden. Jest tam dostępna transkrypcja, są wykłady, które ja uwielbiam i też na moich zajęciach bardzo często z nich korzystam. Wykłady TED Talks, które też można znaleźć w internecie, bardzo inspirujące, bardzo motywujące. Tych materiałów jest naprawdę bardzo dużo. Wybierz sobie te, które Cię interesują i postaraj się jak najwięcej słuchać, bo to naprawdę bardzo, bardzo Ci pomoże w mówieniu. Kolejny sposób, aby przełamać barierę językową, bardziej taki odnoszący się do mindsetu, do podejścia, to jest e, nie martwienie się o błędy. My bardzo często blokujemy się w rozmowie, nie mówimy tak, jakbyśmy mogli mówić, nie wykorzystujemy tego naszego potencjału, tej naszej bazy, którą już mamy, bo my naprawdę bardzo dużo wiemy, znamy gramatykę, znamy słówka, e, może nie na jakimś mm, wysokim poziomie, ale jeżeli jesteśmy osobą, która ma na przykład poziom A dwa, no to y, ta baza y, słów jest dosyć duża. My naprawdę możemy powiedzieć bardzo dużo, tylko blokujemy się, dlatego że tak bardzo boimy się popełnić błąd. Musisz zmienić to podejście. Błąd to jest nieodzowny element nauki. Ja zawsze to powtarzam. To jest znak, że Ty się uczysz, że idziesz do przodu. Ja wszystkich moich kursantów e, i kursante, kursantki, tak, zachęcam do popełniania błędów, w tym sensie, że kiedy widzę, że oni się blokują, to mówię, słuchaj, mów to, co Ci ślina na język przyniesie, to, co czujesz, a ja jestem tutaj po to, aby dać Ci feedback, aby Ci pomóc, aby Ci pokazać obszary do poprawy. Ja zawsze mówię na błędy obszary do poprawy i zachęcam ludzi, żeby popełniali błędy.
bo tylko w taki sposób jesteśmy w stanie nauczyć się mówić swobodnie. I kiedy mamy takie podejście, że błąd to jest nasz przyjaciel, to jest, to jest coś dobrego, bo pokazuje nam, gdzie powinniśmy się poprawić, to ta nasza bariera językowa bardzo szybko, um, bardzo szybko zniknie. Także nie martw się o błędy, każdy kiedyś zaczynał, każdy popełnia błędy. Ja na pewno w tym nagraniu już nieraz popełniłam jakiś błąd, a język polski jest moim językiem ojczystym. Także e, popatrz na to w ten sposób. Ty uczysz się języka angielskiego, to jest Twój język drugi, trzeci, e, to nie jest Twój język ojczysty, masz prawo do popełniania błędów. To jest całkowicie normalne. Kolejna rzecz to jest regularna praktyka mówienia. Ćwicz codziennie. Ktoś może powiedzieć, ja nie mam na to czasu. Nie, ja jak mam ćwiczyć codziennie? Mam bardzo dużo spraw na głowie, jestem osobą zabieganą, tutaj praca, tu dzieci. No ja nie mam kiedy ćwiczyć. Ja polecam Ci um, takie podejście dwóch minut. Nie obiecuj sobie, że będziesz ćwiczyć to mówienie przez, nie wiem, pół godziny dziennie, bo bądźmy realistami. Zacznij od dwóch minut, ok? Obiecaj sobie, że codziennie, piątek, e, sobota, niedziela, święta, każdego dnia przez dwie minuty, tylko dwie minuty, będziesz mówić po angielsku. Bardzo szybko okaże się, że te dwie minuty tak szybko zleciały, że Ty chcesz więcej. I z tych dwóch minut robi się, robią się trzy minuty, pięć minut, potem dziesięć minut, a potem tak zaczynasz lubić, zaczynasz, to, to mówienie sprawia Ci radość i chcesz jeszcze, chcesz jeszcze i mówisz przez piętnaście minut, przez dwadzieścia, naprawdę tak jest. Także nie oczekuj od siebie nie wiadomo um, jakich, um, jak to powiedzieć, no nie oczekuj, że będziesz mówić przez pół godziny dziennie. Obiecaj sobie, że będziesz mówić przez dwie minuty, ale będziesz robić to codziennie. No i tak jak powiedziałam w pierwszym punkcie, zaczynaj od prostych zdań, nie komplikuj. Metoda małych kroków to naprawdę sukces do, do, um, do skutecznej nauki. Nie wiem, czy to było po polsku, ale dobra. <laughs> Kolejna rzecz to jest um, otwarcie się na feedback. Jeżeli chcemy mówić swobodnie, jeżeli chcemy przełamać barierę językową i zrobić to naprawdę szybko, to ja bym powiedziała, że wręcz konieczne jest um, um, konieczny jest kontakt z osobą, która zna angielski lepiej od Ciebie i jest w stanie dać Ci feedback.
Feedback odnośnie Twojej wymowy, odnośnie Twojego słownictwa, odnośnie Twojej gramatyki, ogólnie takiej swobody wypowiedzi. Osoba, która da Ci taką informację zwrotną, co możesz poprawić, a co idzie Ci dobrze, bo jeżeli my nie mamy takiej osoby, to, to mówienie po angielsku będzie bardzo długim procesem. Ja, kiedy uczyłam się mówienia, miałam takie dwa miesiące intensywnej nauki, to, to były wakacje, ćwiczyłam mówienie, mówiłam po prostu do siebie. Nie miałam osoby z zewnątrz, która pokazałaby mi te obszary do poprawy i powiedziałaby mi, co robię dobrze. I z perspektywy czasu widzę, że gdybym miała taką osobę, to to mówienie, ta pewność siebie w mówieniu przyszłaby mi o wiele szybciej. Dlatego ja jestem bardzo wielką fanką e, takich programów, gdzie my mamy feedback. E, Ja sama e, stworzyłam program, chociażby program mentoringowy, gdzie dajemy sobie regularny feedback odnośnie mówienia. Nie tylko ja daję feedback, ale też inni uczestnicy dają sobie feedback wzajemny, dlatego że no takie, to się nazywa peer correction, czyli korekta kolegi, koleżanki, która, który jest na podobnym poziomie zaawansowania co my, jest naprawdę bardzo, bardzo pomocna. I jeżeli nie masz takiej osoby, która daje Ci feedback, która pokaże Ci obszary do poprawy, to bardzo Cię zachęcam, aby takie, taką osobę znaleźć albo wziąć udział właśnie w takim programie, gdzie ten feedback jest zapewniony, bo zobaczysz, że to, ta bariera językowa będzie naprawdę szybko, szybko przełamana. Także bardzo, bardzo polecam. I ostatnia rzecz, bardzo ważna, to jest cierpliwość. Trzeba być cierpliwym. My, zwłaszcza teraz, jesteśmy nastawieni na taką natychmiastową gratyfikację. Chcielibyśmy nauczyć się mówić, nie wiem, w tydzień. Często widzę takie, jak się szuka w Google, to widzę takie zdania, jak nauczyć się angielskiego w tydzień, jak szybko nauczyć się angielskiego, jak nauczyć się, nie wiem, w miesiąc. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że nauka języka to jest proces. To nie jest coś, co nam przyjdzie z dnia na dzień. Nie wierz w takie metody cud, które mówią Ci, że nauczysz się podczas snu, ubierzesz sobie jakieś tam słuchawki czy jakieś okulary i nauczysz się bez wysiłku. Nie, tak to nie funkcjonuje. Trzeba być cierpliwym. I ja wiem, że to nie jest proste, dlatego też bardzo zachęcam Cię do tego, żeby po pierwsze zaakceptować, że nauka to jest proces i żeby też sprawić, że na, aby nauka była przyjemnością, aby mieć z tego fun. Ja też w swoich programach bardzo staram się, aby wszystkie materiały, które daję moim kursantom, były przyjemne, były takie angażujące, żeby one nie były nudne, bo wtedy ta nauka naprawdę sprawia nam przyjemność. I jak coś nam sprawia przyjemność, to, to może trwać dłużej. To nie jest jakaś taka męka. My kontynuujemy tę naukę, bo właśnie to jest fajne, to jest przyjemne, ten angielski jest częścią naszego życia. Dlatego też no, polecam Ci cierpliwość. <laughs> To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza w nauce angielskiego, zwłaszcza w nauce obojętnie jakiego języka. No i na zakończenie pamiętaj, że wszyscy kiedyś zaczynali. Nikt nie urodził się z umiejętnością mówienia w jakimkolwiek języku i tak naprawdę z czasem, z praktyką, z systematycznością em, jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę fajne rezultaty. I tego Ci życzę. Jeżeli e, chcesz osiągnąć je ze mną, to jeszcze raz zapraszam Cię. E, sprawdź e, link w opisie. Być może znajdziesz coś dla siebie wśród moich programów. A tymczasem powodzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.